O, dzień dobry wszystkim przy niedzieli. To jest jakiś podstęp. Tak się nie powinno ludziom robić. To jest... Ja już mam tego dość. Żyję tam ponad 40 lat. Mam dość. To jest nieludzkie. 5 rano, żeby była, a oni cię okłamują, że jest 6. To jest złodziejstwo. To jest po prostu kradzież w biały dzień. Kradną mi godzinę snu. Tak nie może być. To trzeba coś z tym zrobić w końcu. Ile można? Ile można? To ci, co sobie w biurze pracują, to sobie mogą zmieniać czas. Niech oni sobie zmieniają tam gdzieś tam politycy czy urzędnicy. Jak oni sobie od poniedziałku do piątku, to oni sobie w niedzielę pośpią. A ja w niedzielę pracuję, to mnie w dupie mnie mają. Ja mam wstawać o 5, a oni sobie pośpią. Kradzież, najgorszy dzień w roku to jest. Taki zabobony ze średniowiecza czy skądś, zmienianie jakiegoś czasu. Po prostu to jest nie do życia. Zrobią to złośliwie i z premedytacją, tylko po to, żeby mnie wykończyć. Tak jest moje zdanie na ten temat. Więcej nic już nie powiem.